Że na tą ostatnią nie, nie zrobi tyle zamieszania.
No miejmy nadzieję, że nie będzie chciał skręcić w bok.
Ale nie jest aż taki wielki.
Czekaj, czekaj, zobaczymy przy brzegu.
Na razie idzie.
Gdzie jest moja czapka i okulary?
Nie, nie. Idzie w górę.
O, nie jest duży?
<laughs> Chciał cię pociągnąć trochę.
Pociągnął.
A gdzie rękawice mamy? Tam są. Zobaczymy, jak wygląda.
Jest duży. Rękawic szukaj jak.
Już widzę, widzę, gdzie są. Chcę zobaczyć, jak wyjdzie. Jak wygląda.
Ręce od plecionki z daleka, Patryk, żebyś czasami gdzieś się za plecionkę nie złapał.
Nie wiem, czy ubierać dwie rękawice, czy jedną, ale chyba dwie.
Dwie, dwie, dwie.
Powoli, nie nerwowo. Trzymaj go teraz, bo chcę skręcać.
Jest krówka.
A ty skurwysyn. Jeszcze strzelił ładnie.
<laughs> Widać było.
Ach, dzwonek się.
Dobra, dobra, już ściąg z tym dzwonkiem, teraz nie będziemy mu popuszczać.
Zaraz powinien wyjść gdzieś.
Albo jeszcze nie.
Oj, co jest?
Jest.
Już go widzę, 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 widzę.
Taki
Nie jest taki wielki, no ale ładny.
wielki, ale ładny. Półtora metra.
Klaskał wodę. No, tam pod ten próg chciał się wywalić.
Widziałeś? Taki chciał cię wciągnąć. <laughs>
Już bez klapek, bez niczego po tych kamieniach.
No. Tak. Pięknie zacięty. Jeszcze roztrząsywać, czy już nie? Jeszcze trochę. Patrz, jak się przetarł o plecionkę gdzieś.
Nie jest duży, ale w porównaniu z tamtym pierwszym to dużo bardziej waleczny był.
Ale waleczny. No, to ładny ładny.
Daj się. Daj to jest.
Czekaj, trzymaj go tutaj.
Patrz, jaki silnik.
Trzymaj go tutaj.
O, skubany!
Trzymaj, trzymaj go tutaj w wodzie.
Artek pierwszego suma wyciąga.
Ja szybko wezmę. Zważymy sobie.
Widziałeś, jak mnie ciągał? Daj go trochę dalej. Może daj metra, póki mamy go na wierzchu, co? Taśma leży tam koło mojego plecaka gdzieś. Patrz, jak gdzie, gdzie ciapnięty tutaj.